We wtorek drugiego lipca o godzinie dziesiątej w Parku Hallera rozpoczęła się Olimpiada Sportów Niecodziennych dla rodzin spędzających wakacje w mieście.
Trwa Olimpiada Sportów Niecodziennych, no już nie pierwszy raz spotykamy się na tym wydarzeniu.
Dokładnie, jest to sztandarowa impreza Fundacji Godne Życie w okresie letnim dla dzieciaków, które nie wyjeżdżają z miasta, które spędzają właśnie te dni w swoim domu, w okolicy. I dla nich właśnie zorganizowaliśmy dzisiejszą olimpiadę i kolejne trzy pozostałe odsłony tego wydarzenia. Już dzisiaj od godziny dziesiątej właśnie bawią się dzieciaki z Dąbrowy do godziny czternastej. Natomiast w kolejnych dniach, wtorek, w przyszłym tygodniu, czwartek jeszcze ten i kolejny, również od godziny dziesiątej do czternastej w Parku Hallera, za Zielonym Domkiem, za Harcówką. Tutaj będziemy na pewno, także zapraszamy serdecznie. Podczas tych dzisiejszych zabaw mamy różne konkurencje nietypowe, między innymi taka dosyć fajna zabawa, przerzucanie balonu napełnionego wodą za pomocą ręczników. Świetna zabawa, ponieważ dzieciaki przy takiej pogodzie schłodzą się troszkę, również czasami podkradają nam te balony i po prostu rzucają się nimi. Mamy również wśród konkurencji przesypywanie piasku łyżeczką do herbaty, budowanie wieży z klocków przy pomocy roboczych rękawic. Przeciągamy również linę, skaczemy w workach, gra super, superbule. Mamy również do dyspozycji jeżdżące koniki, tygryski, także dzieciaki mają tutaj dosyć dużo, dużo, dużo zabaw.
Organizowana przez Fundację Godne Życie sportowa zabawa to stały element dąbrowskiego lata w mieście. Na uczestników jak zawsze czekają nietypowe atrakcje, ciekawe nagrody oraz rodzinne emocje.
Pierwszy raz na Olimpiadzie Sportów Niecodziennych?
E, można powiedzieć, że nie, bo już parę razy tu byłem. Praktycznie od między siedem a sześć lat byłem tu praktycznie rutynowo, chyba że zachorowałem, to że mnie dwa razy nie było. Ale ogólnie tak, praktycznie, no nie pierwszy raz, no już byłem parę razy. Już się zdarzyło, że byłem.
Któryś z rzędu, tak jak słyszeliśmy. Powiedz nam, jakie konkurencje, w jakich konkurencjach tutaj zmagają się najmłodsi?
E, konkurencje na przykład jak e, przywiązują taką kręgla i musiałeś uderzyć w kulkę. I to było trudne, ja się nauczyłem strasznie, było przesypywanie piaskiem łyżką, e, z wiadra do drugiego wiadra łyżeczką. E, co tam jeszcze było takiego? Ale tam były gokardy, było y, ręczniki, cztery osoby przerzucaliśmy balona, kto więcej razy przerzuci, ten wygra. No i coś w tym stylu, takie no niecodzienne sporty można powiedzieć.
Udział dzieci i młodzieży w Olimpiadzie Sportów Niecodziennych zapewnia ciekawą sportową rywalizację, niezapomniane przeżycia i oczywiście mnóstwo uśmiechu.